No i w Gramy na Maxa czas na recenzję Stalkera dwa, Serce Czarnobyla, bo taki ma oficjalnie polski podtytuł e, ta część. W tle oczywiście muzyka e, z radia w ogóle Rostock Sunrise, e, prosto e, też z kanału twórców gry, czyli G S C Game World.
Tak jest.
E, I ogrywamy od bardzo, bardzo wielu dni tak naprawdę, dziesiątki godzin za nami. I tak jak już wiele razy wspominaliśmy, ta gra to jest tytuł, który ma naprawdę dużo problemów, tak? Szczególnie technicznych. To są problemy, które przy innych tytułach raczej nie wybaczylibyśmy. W sensie naprawdę gracze i też recenzenci, wydaje mi się, żeby nie powiedzieli, okej, dobra, to, to jest jej urok, może to Stalker, nie?
To znaczy inaczej, bo to nie jest tak, że ja wybaczam tej grze te błędy, nie?
<laughs>
E, bo nadal moja ocena będzie zaniżona przez te, przez te problemy tej gry. Natomiast y, chodzi mi o to, że jeżeli gra jest mniej interesująca ogólnie i ma podobne błędy, no to siłą rzeczy no bardziej yy, wydaje nam się gorsza, nie? A jednak Stalker jest wyjątkową serią gier wideo i ona zachowuje ducha tego oryginału i przez to nadal jest wyjątkową grą, więc to też ma znaczenie.
Może to też być z drugiej strony też dlatego, że to jest gra, e, dla tych, którzy nie wiedzą, no, wcielamy się w postać takiego poszukiwacza e, w rejonie Prypeci, o, e, po wybuchu oczywiście e, elektrowni atomowej. E, Tam wszystko jest skażone, są mutanty, ta zona jest odgrodzona od świata jakby pozostałego. No i my musimy tam przetrwać. Naszym głównym zadaniem jest po prostu tam żyć, zbierać materiały, zbierać surowce, sprzedawać to i dojść do jakby bogactwa, nazwijmy to. No ale te anomalie i te dziwne rzeczy, te, te dziwne mutanty trochę mogą też sprawiać wrażenie, że te błędy, które widzimy, to może nie do końca błędy, a może to właśnie to są takie, takie te feature'y, tak? Że to, to tak powinno być, bo ten błąd to jest właśnie ta anomalia, którą spotykamy i można to też tak oczywiście naiwnie wytłumaczyć, ale tak czy inaczej, no musimy wskazać, że, że, że ta gra na pewno, to jeśli pierwszy raz podchodzicie do serii marki Stalker, to powinniście naprawdę być jakby uprzedzeni o tym, że będzie na was czekać tego naprawdę sporo i to, że wam wyrzuci grę zarówno na konsoli czy pececie do pulpitu, czy, czy wyłączy wam konsolę, czy po prostu sama gra się zatnie i się odetnie po kilkunastu sekundach, czy jakieś rzeczy wam się nie załadują. Spokojnie, to jest coś normalnego, ale to wcale nie sprawi wam, że nie będziecie czerpać jakby radości z samego, samej rozgrywki. Pawle.
Ja jeszcze do przedwczoraj powiedziałbym, że w ogóle nie rozumiem, o co chodzi z aspektami technicznymi. Z wyjątkiem bugów, które się zdarzają, e, nawet często, momentami, e, jakieś takie glitche graficzne, czy, czy e, unoszące się dziwnie ciała, jakieś kwestie fizyki, no to to wiadomo, że się zdarza. Natomiast no nie miałem tak dużo problemów, w ogóle nie miałem żadnych problemów ze stabilnością, z płynnością. Grałem, gram na tym moim kompie, gdzie e, no mam jednak dosyć nowszy, tak, sprzęt. E, natomiast wczoraj odpaliłem sobie tę grę e, pierwszy raz przez GeForce Now i oczywiście tam używamy komputera, który ma starszą kartę z serii tej trzydzieści jeszcze, czy tam trzy tysiące i wow, pierwsza lepsza strzelanina, akurat tak się złożyło, że w czasie burzy i to, to, to wyglądało jak jakaś taka kaskadowa sekwencja chrupania, zacinania, niszczenia, ta, ta gra ledwo żyła i to na początku chodziła dobrze i sobie myślę, no właśnie, w czym problem, ale kiedy tylko zaczęła się akcja rozwijać i to taka powiedzmy jakaś większa strzelanina, czy właśnie czy większe, większy segment, no to jakby to wszystko zaczęło po prostu wybuchać i wydaje mi się, że jeżeli to tak wygląda po tych patchach już tam dwóch na, na tym słabszym sprzęcie, no to, to, to jest jedna z tych gier, gdzie naprawdę ciężko ją polecić komuś, kto nie ma najnowszego sprzętu. A słyszałem, że wielu ludziom na nowszym też już nie działa.
Tak, myślę, że to znaczy, jeżeli ktoś nie ma, wydaje mi się, karty na przykład GeForce tej serii cztery tysiące, to już może być gorzej.
Mhm.
Ja mam tylko taki problem na cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt, przepraszam, że po prostu są spadki F P S-ów często podczas biegu, że biegnę, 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 jest taki spadek nagły i to jest pewnie doczytywanie, powodowane doczytywaniem obiektów czy coś takiego.
Mhm. Tak, bo świat jest trochę inaczej skonstruowany niż w poprzednim, niż w poprzednich Wiedźminach. E, mianowicie to sto, <laughs> Boże, Stalkerach, tak.
A nawet w Stalkerach.
E, otóż w poprzednich odsłonach serii e, zona była podzielona na takie segmenty, które, między którymi się wczytywaliśmy, takie huby.
Hmm.
E, I to nie był, to był otwarty świat, ale te przejścia między nimi były w konkretnych tylko punktach. Tutaj też pod-, jest podobnie, bo mamy mm, dużą mapę, gdzie przechodzimy często wąskimi przejściami, bo jest tam bardzo dużo rzek, e, które rozdzielają nas, czy jakichś ogrodzeń, ale de facto jakby to jest jeden świat. Jasne, on się gdzieś tam w tle może wczytywać, no ale właśnie, on się wczytuje w tle i przez to prawdopodobnie ma te problemy, które się, przepraszam, pojawiają.
Tak, ja właśnie muszę przyznać, że bo ta struktura świata właśnie jest otwarta, ale faktycznie przejście z lokacji do lokacji jest bardzo na przykład liniowe, tylko na przykład w jednym miejscu można przejść z lokacji do lokacji.
I to czasami denerwująco liniowe, bo niektóre z tych przejść są bardzo takie wymagające za każdym razem specyficznego manewrowania.
Tak, więc właśnie, więc ja się zastanawiam, dlaczego w ogóle to zrobili. Może ja bym wolał w sumie loadingi, bo pewnie wtedy gra by lepiej działała też i ten system sztucznej, sztucznej inteligencji ogólnoświatowej, że tak powiem, A-Life by lepiej działał niż działa.
Dla szpanu.
No, no może tak.
Dla szpanu.
Może.
Yy...
Myślę, że to takie wymagania, presja jakby y, otoczenia, społeczeństwa, innych gier, że wszyscy robią duże gry z otwartym światem, więc my też m- musimy to zrobić, bo inaczej wszyscy będą się czepiać, że u nas jest jakieś ładowanie. Ale faktycznie jakby ta gra, mimo tego, że <clears throat> w tym świecie wygląda może nowocześnie, ta grafika naprawdę jest fajna, jeśli patrzymy na te obrazki, to już dochodząc do tych modeli postaci, do tych rozmów i tak dalej, jest bardzo drętwo, więc jak, jak lubicie tego typu klimaty, to będziecie u, u, ucieszeni, ale też nie wygląda jakoś super, tak? Oprócz tej drętwości. Można powiedzieć, że nawet to są często niewiele lepsze modele niż tych zremasterowanych Stalkerach, które dostaliśmy dosłownie chyba tam niecałe ro- rok temu. I trzeba też nakreślić tutaj, bo może to też możemy połączyć z fabułą. Ogólnie wcielamy się w postać Skifa, on jest jakby takim początkującym stalkerem, bo coś wpadło do jego mieszkania poza zoną i chce się dowiedzieć, co tam się wydarzyło, więc idzie do tej zony, czyli do tej odciętej strefy skażonej atomem. No i po prostu szuka tego przyczyny. I sama fabuła jest dosyć naiwna przez praktycznie cały czas, wydaje mi się, i tylko jakby zadania poboczne ratują ten tytuł, ale to jest dokładnie tak, jak w tych oryginalnych, powiedzmy sobie, wcześniejszych częściach.
Historia w ogóle nie jest chyba za bardzo istotna w tej grze, ale to tak jak mówisz, to nie jest jakiś... Nigdy nie był rdzeń tej serii.
No.
Natomiast ja bym wrócił, jak, jak, skoro już wspomniałeś właśnie o świecie, jak on wygląda, ja bym wrócił, że no faktycznie jakby jakościowo ta grafika bardzo różna jest. Elementy poszczególne, tekstury czy, czy modele no naprawdę potrafią być, no troszkę wiać poprzednią generacją, ale bardzo ładna jest kompozycja tego wszystkiego. Te lasy, te bagna, rzeczki, jakieś anomalie czy, czy burze.
Anomalie super wyglądają. Burze jakby takie radiacyjne.
W ogóle jakiekolwiek, bo burze, mamy tutaj oczywiście te emisje, przed którymi trzeba się chować, ale generalnie kiedy zaczynają pioruny walić dookoła, to jest bardzo klimatyczne.
Mm.
I wizualnie to wygląda bardzo imponująco.
Tak, to prawda.
Właśnie dzięki temu, że twórcy potrafili to połączyć w taką spójną całość. Też te lokacje takie opuszczone, opuszczone budynki, przystanki, fabryki, farmy, tak.
No ogólnie świat jest po prostu bardzo spójny, atmosferyczny, bardzo fajnie zrealizowany i z głową, no i
I podobny mimo wszystko, właśnie może dzięki temu, że te elementy czasami wyglądają jak przeniesione wprost, ale bardzo podobny do poprzednich odsłon.
no tak, bo to jest to samo jakby miejsce, nie? I tylko dwadzieścia lat później, więc tam aż tyle się nie zmieniło, ale zmieniło się na tyle, że to nie jest kopia, ale tak sobie widzimy, o, tu pamiętam tę część lokacji wygląda trochę inaczej, a niektóre, bo są takie momenty, że widzimy faktycznie miejsce na przykład z pierwszego Stalkera, tylko już jest zrujnowane i nie jest jakby do, tak.
Mhm.
użytkowane, więc to, to, też, to też jest fajny aspekt.
Ale świat, ale świat dalej, e, znaczy ten świat Stalkera dalej się e, rozwija, tak? Mamy nowe frakcje, które przyszły na miejsce starych, mamy stare, które w jakiś sposób się mocno zmieniły, albo jakieś pozostałości tych starych frakcji, e, więc to jest taka kontynuacja prawdziwa dla tego wszystkiego.
Tak jest.
E, I moim zdaniem tutaj jakby to był taki jeden z najciekawszych elementów, żeby na nowo odkrywać te, te, ten, ten świat, bo to jest taka dziwna gra, że ona nie ciągnie cię za rączkę. Masz, te, masz zadania, co prawda, i one pokazują ci, gdzie pójść, ale Nie masz nigdy tak, że, że czujesz, że no teraz muszę biegnąć tutaj za tym znacznikiem, bo teraz misja główna, teraz coś tam. Tylko jak się napatoczysz akurat na ruiny, w których jest ta misja, no to pewnie je robisz, ale de facto troszkę czujesz się jak ten stalker, że wychodzisz ze swojej bazy, raz na jakiś czas trafiasz właśnie na miasteczko, które staje się dla ciebie, czy, czy jakąś lokację, która staje się dla ciebie takim punktem, e, tak, tymczasową bazą, takim punktem odniesienia, zrzucasz tam swój sprzęt i latasz dookoła, szukając czegoś, co może ci pomóc w przejściu dalej.
Tymczasową bazą. No. I to trzeba robić, bo pieniądze są potrzebne bardzo w tej grze. A żeby zdobywać pieniądze, trzeba wykonywać questy poboczne i właśnie też zdobywać broń czy jakieś inne przedmioty, żeby je sprzedawać. I właśnie to jest sedno Stalkera, nie? Że jeżeli ktoś nigdy nie grał i chce spróbować, i chce, tak, i chce spróbować dwójki, to jesteś zbieraczem.
Jesteś zbieraczem.
To jest po prostu taka gra sandbox, nazwałbym ją, gdzie po prostu tu chodzi głównie o to, nie żeby grać w tą główną fabułę, która jest, jest yy, okej, natomiast tu przede wszystkim chodzi o to, żeby zwiedzać tą zonę i odkrywać jej sekrety, czy właśnie zdobywać też um, skarby, powiedzmy, nie? Czyli znajdziecie jakąś fajną broń, ale akurat nie chcecie jej używać, więc sprzedacie ją tam za piętnaście dwadzieścia tysięcy i będziecie mieć dzięki temu pieniądze na zrobienie ulepszeń do swoich innych broni albo naprawienie kombinezonu po to, żeby więcej mieć udźwigu e, swojej postaci i tak dalej, i tak dalej.
I to jest w ogóle ciekawa kwestia mechaniczna, nawet nie sam udźwig, tylko, tylko lutowanie, bo mam wrażenie, że tutaj się pojawiają takie, to co was, to dużo jest takich aspektów, które mają swoje plusy, swoje minusy, że nie zostały może do końca zrealizowane tak, jak powinny. No bo z jednej strony faktycznie udźwig jest dosyć niski i mam wrażenie, że to jest intencjonalne z tego względu, że nigdy nie możemy ze sobą nosić zbyt wiele tego wszystkiego. Może żeby nie zepsuć ekonomii tej gry za bardzo, ale z drugiej nie miałem momentu w tej grze, w której miałbym duży problem z finansami, z amunicją, ze sprzętem, poza tymi pierwszymi godzinami, tam dwoma może rozgrywki. Bo szybko, kiedy zaczynamy zwiedzać większe lokacje, gdzie są większe ilości przeciwników do pokonania, albo odkrywamy więcej tych poukrywanych skrzyneczek, no to już zaczynamy jakby opływać troszeczkę, ten dostatek się zaczyna pojawiać i to mi troszkę przeszkadzało.
Tak, tak się okazuje nagle, że wszyscy ci inni stalkerzy w tej zonie, to oni są beznadziejni, bo przychodzi Skiff i on znajduje wszystkie najlepsze rzeczy, które zostawili dla niego akurat.
Tak. Skiff przychodzi i co więcej Skiff, e, jedynka ja pamiętam, bo tak i dodatki, że tam było dużo takich e, scen, które były takimi dużymi e, set-piece'ami, tak, gdzie była strzelanina, przebijaliśmy się przez bazę przeciwników, ale to się zdarzało raz na jakiś czas. Teraz mam wrażenie, że to jest e, co któraś tam misja główna, tak, że idź do bazy wojskowej, wybij wszystko, co jest i, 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 i przeżyj, tak, wyjdź sobie z powrotem.
Tak jest.
I te walki są duże, epickie, bardzo fajnie się strzela, model strzelania jest y, e, ciekawy.
Tak. Model strzelania to jest coś takiego, no bo on jest realistyczny, nie jest, to nie jest, wiecie, Arma na przykład, ale to jest taki model strzelania, który mi się kojarzy z takimi bardziej popularnymi grami.
Mhm. Ale nie do przesady.
Powiedziałbym może jak gracie sobie w <laughs> Stalkera, ale no może
Stalkera.
Nie no, jakiś SWAT, nie?
tak się staram, jest taka gra Insurgency, na przykład
Kiedyś, dawny.
Mhm.
Sandstorm multiplayerowa, to tego typu, czy nawet Hell Let Loose, nie, tego typu gry, że to nie jest, tak, to nie jest Battlefield na przykład, czy Call of Duty to już w ogóle nie, ale to też nie jest właśnie Arma, że na, na przykład nawet jak strzelacie z zwykłego karabinu typu jakiś tam jednostrzałowy, to, to musicie jakoś tam super brać pod uwagę balistykę, też to się liczy, tam opad pocisków tu jest w tej grze, ale jest to tak fajnie zbalansowane, że macie wrażenie, że gracie w taką bardziej realistyczną grę niż ona jest w istocie.
Nie można sprayować. Tak, ale to się zdarza właśnie cały czas i przez to y, bardzo często, mówię, opływamy w sprzęt, ale też trochę nam powszednieje. Mam wrażenie, to nie czułem już, nie czułem takiego mm, zagrożenia z jednej strony, a z drugiej właśnie potrzeby znajdowania sprzętu, bo takie rzeczy jak apteczki, czy bandaże, czy jedzenie, to y, po jakimś czasie to po prostu jakby masz tego tyle, że w każdej skrzynce masz po sto kopii, y, tak, wyciągasz w, w, ile tam potrzebujesz, jeżeli potrzebujesz, ale zwykle odna- jakby odzyskujesz po walce to, co miałeś nawet z, z nawiązką z tych ciał.
Wyrzucamy już. Ale tylko warto zaznaczyć, że tu mówisz o normalu, nie?
Teraz w normalu, tak, po, to o poziomie trudności jeszcze zaraz przejdziemy, natomiast jeszcze widziałem, że Mateusz chciał się odnieść.
Nie, ja chciałem właśnie tutaj już tak połapać, bo trochę oczywiście skaczemy po wątkach, bo o tak dużej grze nie da się powiedzieć w całości analizując każdy punkt, ale ja bardziej chciałbym to złapać w ten sposób, żebyście mi powiedzieli, czy Stalker dwa spełnił wasze oczekiwania. Czy jest dokładnie tym, o czym myśleliście, jaki będzie ten Stalker dwa?
Tak. Tak, nawet taki, dokładnie taki filmik nagrałem, że Stalker dwa jest tym, czym się spodziewałem, że będzie, bo jest grą niedopracowaną, e, z błędami, która będzie lepsza w przyszłości, której bym nie polecał kupować za pełną cenę na premierę, jednak mimo wszystko, jak macie ograniczone środki, ale która jest wyjątkowa i w którą się przyjemnie gra. To jest takie moje podsumowanie. Więc tak, spełnił.
No to jest, to jest dokładnie to, czego się spodziewałem po mm, mojej, mojej okazji, żeby zagrać jeszcze przedpremierowo w tą grę, bo ona się w ogóle nie zmieniła za bardzo. To jest stary, stary, dobry, niedobry Stalker, ma te same problemy, które miał poprzednik, co mnie aż dziwi czasami, bo te problemy się po prostu tak nawarstwiają momentami. Natomiast ja jestem nieco rozczarowany niektórymi aspektami tej gry w, w porównaniu z tym, czego oczekiwałem, bo jest kilka takich rzeczy podstawowych, których oczekiwałem od sequela do Stalkera. Jednym z nich jest ten system, to jest A I Life? Life A I?
A-Life, A-Life to po prostu, no.
A-Life, okej. Okay. To system, w którym jakby cały świat, w oryginale przynajmniej, był w pewien, w pewien sposób dynamiczny i żywy. Mianowicie te grupy stalkerów, które gdzieś tam chodziły po konkretnych lokacjach, one były stałe. I jeżeli, nie wiem, miałeś cutscenkę, no tam bardziej dialog, tak?
z jakąś postacią i totalnie jakby, nie wiem, to była, chociażby to była misja tutorialowa i miałeś właśnie iść na drugi koniec mapy, to jeżeli tędy przechodzili akurat przeciwnicy frakcji, z którą rozmawiasz, no to możesz dojść do przypadkowej strzelaniny, gdzie twój zleceniodawca zginie i jakby, no hej, <laughs> that's life.
Mm.
Eee,
Frakcje też, frakcje też w ogóle toczyły jakby wojny o teren i przejmowały faktycznie na przykład jakieś tam y, małe bazy, jakieś wioseczki czy coś takiego.
wojny o... Mhm. Tak, tutaj tego praktycznie nie ma. Mam wrażenie, że dużo bardziej tutaj te rzeczy, które się pojawiają, to są takie generowane losowo e, spotkania, tak?
Nie ma, nie ma. Mhm.
Gdzie idziemy sobie i spotykamy grupę psów, grupę mutantów, kilku żołnierzy, tak.
O, tu się biją dwie grupy na przykład ze sobą, nie? Ale...
I to zwykle też trafiamy, jak już się pobiły i, i tam zbieram łupy, ale tak, no to jest bardzo e, ograniczone i trochę mi było przykro z tego powodu, ale z drugiego, drugi, drugi powód, dla którego było mi przykro, jak w to grałem, to to, że mm, ta gra nie spełniła moich oczekiwań, jeżeli chodzi o poziom trudności. Bo wspominałeś właśnie o tym e, normalu, czyli o Stalkerze, tak? E, bo w oryginale działało to tak, że im wyższy był poziom trudności, tym łatwiejsi byliśmy do zabicia, ale nasi przeciwnicy też. I troszkę to sprawiało, że na niskim poziomie człowiek mógł sobie troszkę bardziej strategicznie, taktycznie do tego podejść, że no on przyjął parę kulek, przeciwnik przyjął parę kulek, więc było to takie bardziej za rączkę trzymające, ale też żeby nie było super za łatwe, nie? Że, że wrogowie giną od podmuchu, a ty jesteś niezniszczalnym terminatorem.
Mhm. Tak.
Natomiast na najtrudniejszym to wyglądało tak, że trzeba było naprawdę skorzystać z tego, że człowiek ma trochę szybszy refleks niż, niż, niż komputer i, i troszkę lepiej myśli i trzeba było wykorzystać te krótkie przerwy, które mieliśmy w strzelaninach.
Po prostu była trudniejsza walka w starym Stalkerze.
Trudniejsza, ale ciekawsza też. Nie była, nie, nie sprawiała, że wrogowie stawali się gąbką, tylko odwrotnie.
Tak. Mhm.
Natomiast tutaj jest dokładnie tak, jakbyśmy się spodziewali tego w każdej innej grze, czyli na normalu jest w miarę normalnie, chociaż niektórzy mutanci i tacy mocniejsi przeciwnicy wchłaniają chore ilości amunicji. Na najtrudniejszym poziomie z dostępnych tych na początku jest tak, że praktycznie cały plecak amunicji władujemy w niektóre rodzaje mutantów. Przeciwnicy jak nie dostaną w głowę, to dostają i dostają i dostają te kule i mam wrażenie, że je wypluwają. Ty giniesz od podmuchu wiatru. Szczególnie w tutorialu w ogóle był taki moment, w którym pamiętam, mnie tak sfrustrował, że aż do was pisałem, czy to się powinno inaczej zrobić, gdzie walczymy pierwszy raz z takim niewidzialnym mutantem i on dosłownie ma, ma gracza na hita, na dwa hity, ale ten pierwszy jest tak mocny, że jesteś już na czerwono, wykrwawiasz się i zaraz chwilę potem giniesz, a przeciwnik ten skacze i porusza się tak szybko, że nie masz szansy nawet przyjąć lekarstwa jednego.
Tak. No.
I z kolei na najniższym poziomie jesteśmy Supermanem, który, którego kule się nie mają, a przeciwnicy giną właśnie od podmuchu wiatru, więc no, jestem niezadowolony bardzo mocno z tego, w jaki, w jaki sposób potraktowano poziomy trudności. E, Szczególnie, że to była rzecz, która była bardzo rozpoznawalna, jeżeli chodzi o oryginał.
Na szczęście na P C to łatwo będzie naprawić, albo już można.
Tak.
Nie sprawdzałem listy modów e, ostatnio, ale
Ale korzystasz, więc opowiedz troszkę, jak tam wyglądają teraz.
e, zacząłem korzystać, ja wiem, że to zbrodnia dla niektórych, ale z moda, który pozwala wam trochę zmniejszyć wagę i to macie taki slider, ile chcecie zmniejszyć tę wagę amunicji.
Dzięki temu na przykład y, nadal zdarza mi się, że mam przeciążenie, ale nie tak często, notorycznie co chwila, jak, jak na początku. No i zainstalowałem też modyfikację, która właśnie te niewidzialne mutanty sprawia, że mają o tam dwadzieścia procent mniej wytrzymałości po prostu na pociski, czy trzydzieści procent mniej.
Mhm.
I co jest po prostu przyjemne, tak? Bo nadal ta walka z takim mutantem jest, no czujesz, że to nie jest zwykły wróg, zwykły człowiek, że musisz się tam namęczyć i trochę tej amunicji zużyć, ale to nie jest, nie muszę zużyć trzech wiader amunicji, tylko jedno wiadro amunicji, więc to jest jednak przyjemniejsze.
Dobrze, panowie, ja tylko dodam, bo się w sumie zgadzam z każdym z was, tylko że dla mnie jeszcze dodatkowym takim problemem jest jednak ta e, główna historia, która jakby później oczywiście się rozwija i jest interesująca przez to, ile włożyliście po prostu pracy w to, że wykonywaliście te kolejne zadania, ale jakby powód tego, dlaczego taki człowiek w ogóle chce pójść do tej zony i wykonywać te zadania i później robić kolejne rzeczy, jest takie, mi by się nie chciało.
Znaczy sam... Ja już, ja już po, ja już, ja już po jakimś czasie zapomniałem w ogóle, jaki był powód i po prostu... Ba- tak, bo po prostu dalej lecisz już tym takim, no bo ta fabuła cię prowadzi do kolejnych frakcji i zależności między nimi, kto tam chce co osiągnąć w tej zonie i to bardziej już potem tymi wątkami lecisz, ale ostatecznie to i tak nie jest jakieś super wciągające dla mnie.
Ale to chyba lepiej zapomnieć, wydaje mi się nawet. E, ale ten klimat naprawdę, naprawdę czuć, tak więc przejdźmy może do ostatniej kwestii, czyli oceny. Ode mnie jest siedem, z naprawdę wielką szansą nawet na osiem, jeśli uda im się poprawić po prostu te błędy. Wiemy, że na pewno nie mogli zbyt długo już czekać, bo ta gra naprawdę wiele razy została przekładana, jeśli chodzi o datę premiery. Ale liczę, że kolejne patche, może nawet dodatki sprawią, że będę z czystym sumieniem mógł wystawić osiem.
Tak, ja się zgadzam. Ja y, dałbym tej grze, jakby gdyby to nie, gdyby ta gra jakby nie sprawiała mi tyle przyjemności y, i nie była tak właśnie wyjątkowa z tym, z tą eksploracją tej zony, która jest mega satysfakcjonująca, to dałbym mniejszą cenę, ale właśnie jednak mimo tych dosyć irytujących błędów tam czy niedopatrzeń, to i tak jest dla mnie siedem na dziesięć, bo to jest po prostu bardzo przyjemna przygoda w takim niezwykłym świecie i niezwykły typ gameplayu oferuje, oferuje Stalker dwa, który ostatnio był w Stalkerze jeden i w modach, więc tego trochę brakowało mi, więc dlatego yy, i tak to jest przyjemna przygoda.
Pawle?
E, ode mnie będzie chyba podobnie, bo wydaje mi się, przed, może z innych trochę powodów, bo mi się wydaje przede wszystkim, że to jest bardzo kompetentna gra, która faktycznie jest unikalna, jeżeli chodzi o tą eksplorację zony, ale ja bym ujął przede wszystkim też za to, że jest bardzo wtórna. Jeżeli chodzi o rodzaje rzeczy, które robimy, przeciwników, których spotykamy i o to, jak dużo jest takich zbyt dużych walk. Ja bym chciał jednak troszkę mniejszej skali, troszkę więcej braków, bo w tej grze brakuje mi braków, brakuje mi takiego przetrwania. No i oczywiście, jeżeli gracie na czymkolwiek, co jest starsze niż R T X cztery tysiące tam z groszami, to nie ma nawet co podchodzić, nie, w ogóle nie polecam w to, w to grać.
Ale na konsoli Xbox Series S podstawowy bardzo płynnie działa, więc się da, więc się
Okej.
No dobrze.
da. Dobrze, tak więc siedem na dziesięć odgramy na maksa i dziękujemy tym razem samym twórcom za dostarczenie kopii do recenzji.